Siemaneczko, widzowie, dzisiaj nagrywam filmik z Rebirth Champions. No i także zostawcie łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba, no i stuknijcie suba z dzwoneczkiem. Będziecie mieli powiadomienia o fajnych filmach. Piszcie w komentarzach, czy jestem fajny. W ogóle ja sobie gram. Patrzcie, jak mam mało klików. Zero. Zero egów. Zero wszystkiego. Yo, yo, yo. Yo, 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 ziomeczki. Ło, nowy update. Jak się jara tam. Co to? No, mam rangę. Chyba wy. Chyba wy macie rangę, no. Ej, nie, nie stać mnie na to. Tylko grzybko sobie zbierzemy. Tu, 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 tu. Idziemy szukać dyń, idziemy szukać dyń, idziemy do tego pomieszczenia, yo, yo, yo. Tutaj oczywiście jest, no, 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 no. Tutaj oczywiście jest pierwsza dynia. O tu, właśnie tu. O, pierwsza. Jeszcze będzie kolejna. Gdzie jest kolejna? Gdzie jest kolejna? Ja nie mam innych światów. <laughs> Dlaczego? Dobra, to ja dołączę do grupy. Dobra, widzowie, coś nie mogę dołączyć do grupy, a więc pogramy sobie w coś innego po prostu. Uwaga! Chcę sobie pograć AK 7. Nie, nie będę tego kupował. To może znajdziemy S, P, E, E, D, S, P, S, I, M, U, L, A, T, O, R, 2, Speed Simulator 2, Speed Simulator 2, Speed, Speed, Speed Simulator 2, Speed, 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 Speed Simulator 2, Spam, bam, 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 bererem, bam, bam, bam. Speed Races. Tu, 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 Uptade, Uptade, Pants.
Chwilowo tutaj musimy poczekać. Co to jest? Co to jest? Powiedzcie mi. Co to jest? O co w tym chodzi? Ja nie mam... Ja nie mogę tu klikać? Ten kafel. 5 minut. Są tu trady. Trade. Nie, trails. Rebirth co to? Shop! Ale zaraz klikam, ale jestem szybki, patrzcie na mnie. Normalnie bogactwo, jestem taki szybki jak LeBron James. Dlaczego ja dedłem? Co nie miałem takie dużo. Trail za milion robuxów. Nie, za 500 to za dużo. Nie, tyle nie wydamy nawet. Ja bez robuxów żyję. Tym dwuletnim dzieciakiem. Nie mogę tyle wydawać. Ile miliony? Dużo. Dużo. Taps, dawaj, nawalaj. Nawalamy. Ale tu się mało powstaje. Ale chociaż będę szybszy. Nawalamy. Nawalamy. Taps. Nie, nie obchodzi mnie, że ktoś ma urodziny. Aaa, nie, ale jestem wolny. Na pewno szybszy niż LeBron James. W, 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 Jeden win, uwaga, uwaga. Uwaga, jeden win, uwaga, uwaga, jedna korona. Uwaga, co to będzie, co to będzie, ile się za to dostaje? Puh. Oj, jednak jest. Już myślałem, że nie będzie. Rebirth! Przestanie biegniemy to i driftujemy. Ale jestem szybki, zaraz będę na dwójce. O nie, ja wolny jestem. Co on, ile on biegnie milionów na godzinę? 5000 milionów na godzinę. Co jeśli bym dostał teraz trylion? Jeszcze 16 sekund to będzie mieszkapej. Dawaj, dawaj, wierzę was. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Jej! Trzy już mam, czyli tutaj się milion dostanie tego. <laughs> Dadłem. Ale jestem wolny znowu. Nie stać.
Nie stać mnie na to speed. Z milionów też mam. Potrzebuję jeszcze dwóch. A, za już dwa dostaję. Co? Jakie bogactwo. Mam 70. Wrzuciłem tyle, ile miałem. 3, 2, 1. Zero. Ale mamy speeda, widzowie. Powalone. Ale trudno, lecimy. Bum, bum. Nigdy mi się nie udało LeBrona Jamesa wyprzedzić. Jestem jak Flash. Jestem Soniciem. 145 km na godzinę. Nawalamy! Jak nawalamy! Lecimy, lecimy! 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 Bum, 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 bum. Nie, bo walę w coś. Let's go, wyprzedzone! Uuu, ja się zresetuję może. Reset charakter, reset charakter. Stać mnie na jajo, bajo, jajo, bajo, jajo, bajo, jajo. Open, open your heels. O serio, komod mi dopnął. Dopnął mi komod, nie, komod mi dopnął. Christ. Jak on dużo daje? Ale jestem bogaty teraz. 200 speeda. O, jak tutaj dobiegniemy, uwaga, czy dobiegniemy? Piszcie w komentarzach. I dobiegniemy, łapka w górę. Kurczę. Nie zostaw jechać, jak nie dobiegł. Moja cząstka dobiegła. Ale latam jak Flash jestem. Patrz, jak trailer. Chciałem się pochwalić swoim nowym. Ja, ziom. Trzy, nie, dwa dostaję tylko, serio. 200 miałem wtedy. Teraz nie będę tyle miał. Dawaj, no mówiłem, że tyle nie będę. Dobra, jestem wolny. Pa.